Cześć! Pokazywałam Wam już, jak zamarynować czosnek w ziołach. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamarynować czosnek w czerwonym, wytrawnym winie. Co będziemy potrzebowali? Około czterech główek czosnku. Jak widzicie, ja już w miseczce mam czosnek obrany, podzielony na ząbki. Oprócz tego dwie szklanki czerwonego wina, pół szklanki octu, pół szklanki cukru, troszkę oliwy z oliwek oraz łyżeczkę soli, łyżeczkę kolendry i mniej więcej półtorej łyżeczki pieprzu w ziarenkach. Do rondelka wlewam wino, dodaję ocet, wsypuję cukier oraz przyprawy, czyli sól, kolendrę i pieprz. Rondelek stawiam na gaz i na małym ogniu doprowadzam taką zalewę winną do wrzenia. I teraz możemy wrzucić ząbki czosnku. Teraz, moi drodzy, będziemy gotować nasz czosnek w tej winnej zalewie około pięciu minut. Po pięciu minutach wyłączam gaz i odstawiam czosnek do ostygnięcia. Następnie wszystko pozostawiam na dwie trzy godziny albo i dłużej. Po upływie wspomnianego czasu ponownie doprowadzam, a, czosnek w zalewie winnej do wrzenia i jak tylko zacznie się gotować, wyłączam gaz. I teraz mogę go już przelać do wyparzonego wcześniej słoiczka. Na wierzch wlewamy odrobinę oliwy z oliwek. Teraz pozostaje nasz słoiczek z winnym czosnkiem dobrze zakręcić i pozostawić na minimum dwa tygodnie, tradycyjnie. Zapraszam Was, moi drodzy, na mój blog anka gotuje kropka p l po inne pomysły na ciekawe i smaczne przepisy. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zajrzycie na YouTube, na mój kanał i go zasubskrybujecie. Pozdrawiam i życzę smacznego.